Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie dwudziestego drugiego sierpnia. Dzisiaj czwartek, kolejny finał, kolejny dzienny finał loterii Miliony mOnet. Nazywam się Paula Zalewska i bardzo się cieszę, że są Państwo dzisiaj z nami, ponieważ do końca naszej wakacyjnej zabawy, zabawy, w którą bawimy się razem z Wami, naszymi widzami i słuchaczami, zostało już tylko siedem dziennych finałów. Ósmy będzie wielkim wydarzeniem, ponieważ będzie to le grand final, wielki finał loterii Miliony mOnet, który rozegramy trzydziestego sierpnia w tym właśnie studiu Onetu. Do wygrania będzie wtedy aż sto tysięcy złotych. W dzisiejszej puli nagród maksymalna wygrana to dziesięć tysięcy złotych. Takie wygrane już padały w naszej loterii, więc zachęcamy serdecznie do tego, abyście zgłaszali się. Nie wiem, czy znacie takie piękne polskie przysłowie, ja go nie znałam, lecz kto w lecie nie orze, nie sieje, ten zimą z frasunku niszczeje, więc orzcie i siejcie i wysyłajcie zgłoszenia na stronie miliony monet kropka onet kropka p l po to, żebyście zimę, a nawet końcówkę lata mieli pełną komfortu, wygod, wygód i mogli cieszyć się wygraną w loterii Miliony mOnet. Jak dołączyć do loterii? Słówko już o tym powiedziałam, więc wchodzicie na stronę miliony monet kropka onet kropka p l i tam za pojedyncze zgłoszenie płacicie dowolną formą płatności internetowej, na przykład blikiem. trzy złote sześćdziesiąt dziewięć groszy, tyle wynosi cena jednego zgłoszenia. Tych zgłoszeń możecie wysyłać więcej. Tym samym pomnożycie swoje szanse na to, że to właśnie wasz numer zostanie wylosowany w dziennym finale lub w wielkim finale, który trzydziestego sierpnia. Możecie również wysyłać es em esy o treści Onet na numer siedem trzy zero sześć. Koszt takiego es em esa to również trzy złote sześćdziesiąt dziewięć groszy z vatem. Jeśli czytacie Onet, a na pewno, skoro mnie oglądacie, w, widzi-, oglądacie również materiały wideo ukryte w naszych artykułach, tam możecie szukać takich wyskakujących z boku strony złotych monet, które nawiązują właśnie do naszej loterii. Jeśli klikniecie w taką monetę, możecie z kolei po-, podwoić, e, swoje szanse na to, że to właśnie wasz numer weźmie udział w dziennym losowaniu loterii. E, A posłuchajcie o tym, jak to robili Tudorowie i ród Stuartów chyba też, ale na historii Anglii aż tak dobrze się nie znam. Więc słuchajcie, za panowania Elżbiety pierwszej, to ta postać znana z obrazów z wielką kryzą, w tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku w katedrze Świętego Pawła miała miejsce w Anglii pierwsza państwowa loteria, w której na sprzedaż wystawiono aż czterysta tysięcy biletów biorących udział w losowaniu cennych nagród, w tym srebrnych talerzy, gobelinów i gotówki. Każdy bilet wygrywał. Obwieszczenia z rysunkami możliwych wygranych reklamowały loterię w cały, we wszystkich hrabstwach Wielkiej Brytanii.
Dochód ze sprzedaży losów przeznaczono na zaopatrzenie Londynu w wodę i budowę pierwszego mostu Westminster. Sukces loterii podsunął pomysł angielskim kolonizatorom w amerykańskich koloniach. Jamestown, czyli pierwsza brytyjska osada w Ameryce, powstała przede wszystkim właśnie z funduszy zebranych podczas gry lotto. Końcówka siedemnastego wieku to czas wielkiej prosperity gier losowych, a rok tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty dziewiąty to niestety rok, który przyniósł delegalizację takich gier. My tu gramy całkowicie legalnie. Nad poprawnością naszych losowań czuwa firma Euroloterie Spółka z o o, więc gwarantujemy, że wszystko odbywa się zgodnie z regulaminem, a regulamin polega na tym, że właśnie zaraz wylosuje, system wylosuje jeden numer, pod który zadzwonimy i połączymy się z osobą, która będzie miała dzisiaj możliwość wybrania jednego z tych trzydziestu kuferków, a w tych kuferkach kryją się nagrody pieniężne od pięciuset do nawet dziesięciu tysięcy złotych. Takie pieniądze można u nas wygrać. Dzwonimy i czekamy tylko pięć sygnałów. Pamiętajcie o tym, ponieważ zdarzało się nieraz, że osoba, do której dzwoniliśmy, niestety nie odbierała od nas numeru, nie odbierała naszego telefonu. Aż współczuję, że później musiała zobaczyć nieodebrane połączenie na swoim telefonie, więc jeśli gracie, to koniecznie około godziny dziesiątej, kiedy dzwonimy do kolejnego szczęśliwca, kolejnego laureata loterii Miliony Monet, miejcie wtedy telefon pod ręką, ponieważ taka szansa zdarza się, no, na pewno raz w te wakacje. Dzwonimy do pierwszej osoby, mam nadzieję, że ostatniej dzisiaj, która zaraz odbierze ode mnie.
Halo?
Dzień dobry, Paula Zalewska, Loteria Miliony Monet. Do kogo się dodzwoniłam?
Dzień dobry, Iwona Kicińska.
Dzień dobry pani Iwono, bardzo mi miło słyszeć pani radosny głos po drugiej stronie telefonu. Proszę powiedzieć coś o sobie, skąd pani jest, dokąd się dodzwoniliśmy?
Jestem ze Szczecina i tutaj mieszkam.
Spędza pani teraz wakacje gdzieś, czy, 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 czy jest pani w trakcie pracy, urlop przed panią?
Byłam niedawno na krótkim urlopie, a teraz pracuję.
Fantastycznie. Czy urlop się udał?
Tak, było bardzo fajnie.
Cieszę się. No, w takim razie może wygrana w loterii Miliony Monet osłodzi też pani powrót do pracy, a może dzięki temu dorzucimy się do kolejnego wyjazdu lub innych celów, jakie pani przewidziała na wygraną w naszej loterii. Proszę mi powiedzieć, na co pani przeznaczy wygraną? Czy, czy myślała pani o tym, jak spożytkować dziesięć tysięcy złotych?
A, nie mam jeszcze konkretnych planów, ale y, jeszcze jeden urlop to byłby fajny pomysł.
W Polsce, za granicą? Gdzie pani lubi wyjeżdżać?
Może za granicą.
Za granicą. Dobrze, fantastycznie. Pani Iwono, e, przypomnę, na czym polega nasza loteria. E, Jestem teraz w studiu Onetu, pani tego nie widzi, ale przede mną jest trzydzieści kuferków ponumerowanych od jednego do trzydziestu. Pani zadaniem jest wybrać jeden z tych kuferków, no a później cieszyć się wygraną, która znajduje się w, właśnie w nim. Mam nadzieję, że to będzie główna wygrana, więc trzymam pani Iwono za panią kciuki i proszę powiedzieć, który numer e, pani, pani chciałaby wybrać.
Może dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem. Dobrze. Z czym pani się kojarzy ten numer?
Absolutnie z niczym. Przyszedł mi do głowy.
Absolutnie z niczym. To mam nadzieję, że intuicja świetnie pani dzisiaj podpowiada. Zaraz dowiemy się, co kryje się w kuferku z numerem dwadzieścia osiem. I gorąco trzymam kciuki, żeby właśnie tam była dzisiaj ta główna nagroda, o którą walczymy w loterii Miliony Monet. Pani Iwono, w studiu fanfary, a ja pani przekazuję wiadomość, że dzisiaj wygrała pani w loterii Onetu pięćset złotych. Jest to nagroda, która dzisiaj wędruje do pani. Co pani na to? <laughs>
O, super, bardzo się cieszę, dziękuję bardzo.
Cieszę się również. Bardzo miło mi było z panią rozmawiać. Przypominam pani, pani Iwono i naszym drogim widzom, że nadal bierze pani udział w, w grze o wielki finał, w grze, w której do wygrania jest nawet sto tysięcy złotych, więc zachęcamy bardzo serdecznie i panią do wysyłania kolejnych zgłoszeń i was, widzowie i słuchacze, żebyście wchodzili na stronę miliony monet kropka onet kropka p l i tam wysyłali zgłoszenia lub wysyłali es em esy na numer siedem trzy zero sześć o treści Onet, ponieważ w loterii Onetu codziennie od poniedziałku do piątku ktoś wygrywa pieniądze. To może być następnym razem, to możesz być następnym razem ty, czego Państwu życzę. Dziękuję bardzo za dziś. Pozdrawiam serdecznie i do jutra.